Raczej opiera się na chlaniu wody do samego rana, setach kradnięciu znaku i losowym wydarzeniom z Jokerem, także zobaczymy, co przyniosła kolejna edycja.
Cześć, Smigol jestem. Tego hita będą puszczać nawet w esce. To nie ja pobrzygałem deskę, bo drzwi w pokoju miałem zamknięte. Teraz Borys, opowiem wam mój ziomkowy życiorys. Set fit, freestyle, tak kończy się to story. Ale na DJ-ce nakurwiałem jak chory. Mefedron, skąd te kulki, spytaj Juliana. Zbieramy dowodem w nocy, a odkurzane z rana. Po freestylu wiemy, że każdego stara jest jebana. I nara, i nara, i nara, i nara. Dupa wysmarowana delmą, potem w nią ładuję perło. Dupa wysmarowana delmą, a potem leci kolejny shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. I znowu shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. Skacze luneta, trzeba naprawić ławkę, no ale to nie teraz. Gramy takie klasyki, cała chata się trzęsła. A barykada jak topowego architekta, ze stroboskopem, który przez drzwi będą napieprzać. Ty, czy to klakson? To teraz wszyscy jajami klaszczą, potem z drinami skaczą, a głośniej tu niż cały jebany stadion. Ale o kurwa, było w chuj warto. Teraz Dzidzia, albo Patryczek. Od Juliana wiem, że jestem niezły byczek. Jak leci dobry wers z całego gardła krzyczę, potem wejdę, zmiksuję dobre gówno, no i szybko wyjdę w le. Dupa wysmarowana delmą, potem w nią ładuję perło. Dupa wysmarowana delmą, a potem leci kolejny shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. I znowu shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. Kto w gacie nakichał? Michał. Kto z katanem przyjechał? Michał. Kto barykady witał? Michał. I z zemstą dojechał? Michał. Wiesz, trafiam, bez koszulki jadę i to jest święta racja. Adix myjnia to kolejna stacja. To przebrał ci koszulki mimo drugiego ranka. Ja to kto? Kurwa Romer. Kurwa Romer we dwójkę mokrzy ze szpitalem. Najpierw mój drink to kola z lodem, a potem ładuję wódę, jakbym był tankowcem. Dupa wysmarowana delmą, potem w nią ładuję perło. Dupa wysmarowana delmą, a potem leci kolejny shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. I znowu shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. Leci kolejny shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. I znowu shot, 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 shot. Popity łyk, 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 łyk. I tak na koniec, jako Kuba wam powiem, mój refil to pasta jajeczna z twarogiem. Z trupem mnicha załaduję w torbę, a potem w kiblu spuszczę bombę. Elo!
Dzień dobry.
Nie jesteśmy, kurwa.